No co, skraszowało mi kompa. Yy, taki mały problemik jest po prostu. Ale wszystko już odbudowałem. Yy, zmieniłem rozkład pomieszczeń, jednak sypialnię dla dziecka zrobiłem tutaj. Musiałem jeszcze raz urodzić dziecko, zaopiekować się znowu nim. Yy, no i po prostu ustalam tak wszystko, żeby było tak samo, czyli zostało jeszcze nam cztery dni, bo dwa dni po prostu już mieliśmy do zestarzenia się, ja w następnym odcinku chciałem po prostu nagrać to, jak się starzejemy, no ale yy, niestety komputer ścięło, a ja nie robiłem save'ów i trzy godziny byłem w plecy. Więc yy, naprawdę mam nauczkę. No to co, ja sobie tu będę dalej po prostu mm, dokonywał zmian, no i potem będziemy się już widzieli, jak już dokonam do, yy, zmian do tej sytuacji, po prostu tam, gdzie zakończyliśmy ostatni odcinek. Dobra, mamy ważną, bardzo, <laughs> mamy bardzo ważną chwilę. Yy, Karolosia nam dorosła, tak została nazwana dziewczynka nasza. Yy, mhm. Mhm. Okej. To wybierzemy cechę. I to jest dziewczynka, no to coś zrobimy. Mm. Okej. I druga cecha. Taką spoko laskę z niej zrobimy. Żeby coś tam miała od taty i od yy, mamy. Mm. I wesoło. Dobra, mamy dwie cechy, które będą się kształtowały po prostu u niej. A już na tyle urosła, to po prostu... Jak ona wygląda? Do kogo jest podobna? No do mamy bardziej, nie? No dobra, to chwileczkę poczekajcie. Znowu kolejne koszty. Yy, nam po prostu yy, się staną. Yy, no w skrócie czekają nas kolejne koszty. Yy, dobra. Yy, out, out, out. Dobra. Yy, Okej, to może zostać. Yy, to już taka jest nastolatka bardziej. Czekają ją też całkiem inne rzeczy. Yy, a więc trzeba coś kupić. Yy.
Yy, pokoik najlepiej taki. Yy, a więc mm, tu łóżko po prostu chciałbym wstawić jakieś. Yy, chwileczkę. Tu, okej, dobra, jesteśmy na dobrej drodze. Yy, okej. Mm, no, takie łóżko to spoko. Kolor. Kolor zmieńcie. O, a nie, takie bardziej dla chłopaka to jest. To takie dla dziewczyny, okej. A zaszalejemy, nie w końcu. Nie ra-, raz tylko jest się nastolatką, więc trzeba coś kupić porządnie po prostu, e tam. Yy, przecież lekcje będzie musiała odrabiać. Yy, to kupimy jej krzesło. Yy, krzesło też wygodne, bo to naprawdę jest bardzo ważne. Plecy były proste. Tak, mamy krzesło. Następnie kupimy... Mm, lecimy dalej. Yy, nie tu, tu. Tu mamy al, wszystko. Mm. Gdzie są te? Mm, chciałbym bardzo prosić o... O, tutaj możemy sobie wybierać, ok. Yy, jadalnia, pokój dziecięcy, biurko, biurko, biurko. Biurko. Ok. Ok. Będzie mogła, tak, będzie mogła się położyć. No i co? No i teraz została nam jakaś lampka. Mm, lampka taka tu. Nie, tu nie postawimy. No, to czyli lampka leci tu. Yy, jakiś regałik z książkami. Jeszcze powinien być. Yy, I regał z książkami, który... Nie, to nie tu. Mhm. Mm. I tu. I regał z książkami też takie coś yy, bardziej nowoczesne, żeby to było. Okej. Myślę, że dość spoko. Mm. I komódka jakaś. Też by się przydała. Ale to jest za duże. Chyba bez ko- komody będzie. Szafka. Szafka mogłaby być i to tutaj nawet fajnie tak postawiona. O! No i pięknie. Myślę, że pokój jak dla nastolatki ładnie zrobiony.
Mhm. Nie no, zobaczcie, normalnie jak mamusia wygląda. <laughs> Nie? Ja. Jop. <laughs> Okej, dobra. A my się oddalamy od naszego gabinetu ca-, cały czas. Ile no? dwa tysiące nam brakuje, no jeszcze będziemy musieli tak mieć na rachunki, nie? Dobra, gramy dalej. Jak się coś będzie znowu ważnego, to się widzimy. No dobrze, wstajemy znowu. Kolejny poranek. Zostały nam jeszcze cztery dni do zestarzenia się, tak to nazwę. Yy, mała dziewczynka już wstała. Yy, jak ona miała na imię? Ja mam z tymi imionami. Karolosia. Zdrowniale, rodzice śpią. Yy, okej. Za chwilę będziemy ruszać. Przewiniemy trochę. Ile tam zostało do pobudki? No jeszcze trochę i będzie pobudka. No, u, mamy trochę, u zuo trochę dłużej to potrwa. No ale co? To taka noc pełna wrażeń, no to nie ma co się dziwić, nie? Okej. Karik do pracy. Mhm. A ty, moja droga, weź prysznic. Okej. Dobra, Karik poszedł do pracy. Yy, ona weźmie prysznic. Super. W ogóle yy, kup-, yy, kupiłem komodę, zmieniłem jej wygląd. No, inaczej trochę wygląda, nie? Spoko. Yy... Aha, to będzie musiał naprawić Karik. Karik, naprawisz to. Okej. Jak wrócisz z roboty. Hmm, za to yy, ty wytrzesz, a młoda to wyrzuci. Yy, Okej. Każdy dostał zadanie. I o to chodzi w porządnej rodzinie, nie? Tak. Yy, no teraz nie mogę nic. Co mamy? Tutaj skrzynki. O kurna, ale koszty rachunkowe już wzrosły. No, naprawdę. Oj, pięćset. Ojeju. Jeszcze się musiałem rozciągnąć. O, ale ładnie wzrosły. Mhm. Trzeba będzie pracować, pracować, pracować. No ale dobrze, coraz bardziej nasze postacie się rozwijają. Nie, młoda nie może zapłacić. Czy może? Może zapłacić? Nie, nie może zapłacić. Yy, ale mm, ćwicz pisanie zrobimy z nią. Mhm. Karlosia, Karlosia sobie świetnie radzi.
Mm-hmm. Okej, wrócił. Yy, I trzeba będzie zapłacić. Wiesz, Karik? Zapłać. Cała twoja wypłata idzie na rachunek. Tyle, co zarobiłeś, to nie ma. Dobrze, że co, ma, <laughs> że co matka przyniesie, to będzie, nie? <laughs> Ja. A jak już matka idzie po pięćset, to już będzie dość dobrze. Ja. Ile? Uuu, osiemsetkę premię widzę. Yy, wyrzuć. Super. Sprzątnij. Obudź. Barbara. <laughs> No co, zasłużyła, nie? Taką premię przyniosła, no to... <laughs> Nie? Dziecko się bawi na komputerze, to...
Oh, Wadisa.
Za... O, poziom umiejętności dostała na pisaniu, a nam cztery dni jeszcze zostały. Ona cały czas pisze, tak? Ile tam jeszcze będzie? No, niech się pisze, pisze. Yy, ćwicz pisanie, tak. To usuniemy jej, niech se ćwiczy. Okej. Hmm, i co dalej?
Vitau.
O, przyspieszymy trochę, nie? Okej. Okay. Trzeba będzie gotować obiad dla każdego. Coś na szybko, mleko, dobra. Yy, I skorzystaj. Prosia, nie musisz pisać na tym komputerku. Wypij szybko jeszcze mleko na kiblu. <laughs> Nie wierzę, wiedziałem, że to zrobi, po prostu już znam na tyle Simsy. Weźmie mleko i wypiję na kiblu. Ej, ej, Karlosia, Karlosia, co zrobiłeś z, z umywalką? Dobra, Kari, będziesz musiał wstać, to naprawić. Niestety. Skorzystaj, napraw, wytrzyj. Lecisz, Karik. Jeszcze się wykąp przy okazji. No do roboty trochę masz. Okej. I co ty, Karik, musisz się nauczyć? Zmodyfikować jeszcze jedną grę musisz. Yy, programuj, zmodyfikuj grę i... Okej. Dobra. No to modujemy, nie? Wszystko jest na zadowoleniu, no to spoko. Yy, Zuo, ty tutaj ładnie mi tutaj yy, wyrzucisz śmieci. Następne też wyrzucisz. Okej. Super. I sobie coś tam zjedz. Dobrze.
O, nowy poziom w gotowaniu. Gitara. Mm, Karik jak tam programuje? O, już kończy prawie programować. Wszystko dobrze robi. Mm, jak skończysz programować, to sobie weźmiesz tutaj porcję. Yy, I zawołaj na posiłek. I weź porcję. Okej. Jemy, jemy. A dziewczynka nie wstaje. Karlosia znaczy się nie wstaje dziewczynka. Przecież to jest moje dziecko. No, zjadła. Okej. Zaraz do szkoły będzie wędrować. Karlosia, jest to szybciej, bo się spóźnisz do szkoły. Okej, dobra, do szkoły. Yy, Karik zaraz do pracy. Mhm. Okej. Na razie, Karik. Okej. I Zuo też idzie do pracy. Tak, Zuo? Tak. Idziesz do pracy. Jeszcze trzy dni. I się zestarzejemy. Yy, dobra. Yy, to Zuo, Karik to dostaje. Yy, Okej. To klikamy. Mhm. I czekamy, aż wrócą. Przewijamy znowu szybciutko. Bardzo szybciutko. Wiecie, fajnie jak zrobili te drzewa, że one tak się ruszają. I rzeka tak płynie, nie? Szybciej. Okej. Yy... Okej, dobra, ale zapisik oczywiście robimy. Żebym znowu się nie nadział na to. Okej. Yy... Karlosia już wróciła. Chyba W F miała. Strasznie, strasznie śmierdzi. Yy, Karlosia, weź prysznic. Okej, Karlosia, weź prysznic. I ładnie sprzątnij, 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 sprzątnij. Gdzieś coś na szybko, płatki. No. I dobrze, Karlosia, tutaj ładnie posprzątasz. Wiesz, żeby mama była z tatą dumna, nie? A jak? I oczywiście poćwiczymy y, ćwiczenie pisanie na klawiaturze i czytaj coś. I coś sobie poczytasz. Żeby bardzo ładnie było. Yy, I tutaj oczywiście potem wypijesz soczek. Ło! Tu ło, Karik machnął teraz z forsą. Na jeden rachunek będzie. Jeszcze, jeszcze siedemset zostało, no to ładnie, ładnie. Zobaczymy, jak matka przyjdzie. Na gabinet, w ogóle gabinet musimy zrobić, bo zrobimy takie coś tam w gabinecie, że damy tam dwa komputery. Jeden dla Karika, jeden dla mm, Zuo. A tutaj będzie, a tutaj ten komputer jeden przeniesiemy tutaj i małej wstawimy do pokoju. Myślę, że to będzie dość dobra opcja.
Zuo, wytrzyj.
Hava. Lemptum Yanabi. Ugh.
No Karik, napraw, a nie gadasz. Coś elektronik. Yy, I sprzątnij, okej. No to już nawet Zuo wiedziała, że trzeba posprzątać. Yy, okej. Yy. On sobie je u córeczki w pokoju. No można, można, kto komu zabroni. Okej. Dni, dni do zestarzenia się trzy. A nasza córeczka, ile będzie miała do nastolatki? Mm, już tam mówię. Mm, tu córeczka. Do nastolatki zostały dziesięć, do nastolatki zostało dziesięć dni. Dobra, niech sobie czyta. I śpi już mała. Okej. Coś chyba wydaje mi się, że za mało czasu spędzam z dzieckiem. Nie rozmawiam z nim prawie w ogóle. <laughs> Takie odnoszę wrażenie. Jeszcze wyrzuć śmieci. <laughs> Rodzice, to, to jest normalnie wychowanie, nie? Rodzice sobie śpią o drugiej w nocy, a młoda <laughs> beka. Jeszcze rano wstanie i śmieci wyrzuci. <laughs> I dopiero się na nie dostanie. No idź siku. No szybko, szybko, szybko. Najpierw wyrzucisz śmieci, ładnie, tu posprzątasz. Siku zrobisz. O, już zadowolona. Widzicie, jak to można dziecko zadowolić. Wysika się już zadowolony. Dobra, zjesz to sobie. To sprzątnij. Sprzątnij. Okej. Super, super. No. Zuo ma wkrótce urodziny. Mm, Karik też. Okej. Ciekawe, jak to się pierwszy zestarzeje. O ile minut? Zuo czy Karik? <laughs>
Oh, wish.
Śmieci nie wyrzuciła. O Boże.
Zarzu. Clevit. Benosa.
Czwartek. O! Czemu tak się Karik dziwnie ubrał? Czemu Karik tak się dziwnie ubrał? Gdzie on poszedł? Tak dziwnie do pracy? Nie rozumiem nic z tego.
Okej. Mhm. Dobra, to czekamy. Yy, Zuo naprawisz. Okej. Mm. Mm, ty mała, mała odłożysz to na półeczkę ładnie, grzecznie. Yy, Karik jak wróci, to mm, yy, schowasz i mm, podejdziesz tu. Chciałem, żebyś pozbył się tej miski, no ale nic nie można z tym zrobić. Już już wróciła? Aha, Boże. Ej. Karlosia. Karlosia, wyrzuć to. To są śmieci. Jak z dzieckiem. <laughs> No to jest dziecko. Dobra, odłóż książeczkę. Ładnie. Wyrzuć śmieci. I posprzątaj grzecznie. Sprzątnij. I sprzątnij. Ładnie sprzątniesz. Tak, pamiętaj, że w pokoju jeszcze nabałaganiła. Kuchni? Kuchni nie możesz wytrzeć. Okej. O, jeszcze zgona mi zaliczyła. Śpi. A co jest stało z Karikiem? Czemu on zmienił strój, jakiego o to nie prosiłem? A, już jest normalny. Może strój sportowy to był, czy jakiś taki. Yy, Karik, ty masz tutaj uprawiaj jogging. Masz sobie pobiegać. O. Mamusia wróciła z pracy, naprawi jeszcze komputer. Mhm. Yy, I też se pobiegasz dzisiaj, co kochana? Okej. Mhm. Mm, wyrzuć śmieci. Super. Mm, ile dni zostało jeszcze? Dwa dni do zestarzenia się. No to, jest, to jesteśmy już właśnie w tym oto momencie, gdzie mieliśmy zakończony tamten ostatni odcinek. No to myślę, że na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam. No i do następnego. Cześć!